Cześć, tutaj kanał Królix dwadzieścia jeden. Dawno nie nagrywaliśmy filmów. Dziś będziemy nagrywać film. To ja, Łatek, Królix dwadzieścia jeden, czyli Maksiu nie miał czasu, więc ja za niego nagrywam. Pokażę wam teraz ekipę. Nową ekipę, ale też niektórzy z ekipy są inni. Inaczej się nazywają, mają inne imiona. I zaraz wam ich przedstawię. Ja jestem Łatek i zaczynamy. To jest byk albo śrubka, decydujcie sami. Jest byk, ponieważ jest no dosyć, no tutaj ona może bardzo dużo zjeść. Może nawet palec ugryźć, więc lepiej uważać. Albo śrubka. Ale w sumie śrubka dlatego, że ma taki kolor. Murzyn, tak naprawdę to jest murzynka. Tak, niedawno dowiedziałem się, że to jest murzynka. To jest murzynka, nie murzyn. To jest nasz Rudy. On nie zmienił imienia. I powiem wam, jak się ona w końcu nazywa. Lanza. Tak się nazywa. Lanza. A tutaj są jej małe króliczki, czyli nowe tutaj króliki w ekipie. Nie widać ich za bardzo. O, jeden się może tam gdzieś ruszył. Ale nie będziemy im przeszkadzać. Jak wiecie, ja idę sobie spać, więc lepiej mi nie przeszkadzać, ale pokażę wam też, jak wyglądają klatki. Teraz jestem tutaj. To ja Łatek. Tu jest Murzynka, czyli moja siostra. No i śrubka albo byk. Piszcie w komentarzach, jeśli będą otwarte, jak mamy nazwać tego królika. Tu jest jak na razie pusta klatka, tak samo tutaj i tutaj. Tu jest sześć klatek. Tu będą kolejne, ale jeszcze ich niestety nie ma. Pokażę wam resztę. Tak wygląda teraz to. Tu jest Lanza. Tu jest Rudy. I tutaj kiedyś była klatka. I ja tutaj mieszkałem, ale teraz tu nie ma. Może uda mi się pokazać małe, więc zaraz wracam. Dobra, ja idę spać, ale pokażę wam małe. Tu są małe króliczki, one mają chyba z kilka tygodni. Niestety jeden zmarł. Jest ich siedem. Ogólnie miało być ich osiem, ale jeden zmarł. Pokażę wam w jakim miejscu.
Nie, teraz ja wam pokażę. Okej, no to teraz Lanza wam pokażę, gdzie jest grób. To jest gdzieś tutaj, w tym miejscu. Tutaj gdzieś jest. Właśnie, yy, chyba w tym miejscu. O, tutaj. Tu jest on. On był za słaby i matka go wyrzuciła. Czyli ja Lanza. I dlatego. Oto jedna z klatek. Tutaj był chyba łatek. Nie pamiętam. Tu też ktoś był, ale nikt już, żaden królik już nie pamięta. Muszę sobie zobaczyć w nagraniach. Cześć, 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 ja jestem Rudy. Subskrybujcie nasz kanał, dajcie łapkę w górę i dobranoc.